Posiadaj bitcoina lub służ krzemowemu władcy, ostrzega Michael Saylor, przewodniczący firmy Strategy, który wierzy, że bez bitcoina ludzie staną się więźniami nowego systemu cyfrowego. Jego firma na chwilę obecną posiada już prawie 600 tysięcy tokenów, wartych ponad 42 miliardy dolarów. Od przyszłego roku Wielka Brytania wprowadza obowiązkowe raportowanie wszystkich transakcji kryptowalutowych. Użytkownicy platform będą musieli podawać pełne dane osobowe, które trafią bezpośrednio do Urzędu Skarbowego. Rząd spodziewa się dodatkowych 315 milionów funtów wpływów do budżetu. Darmowe 30 lub 100 dolarów. Każdy, kto zarejestruje się na giełdę BingX przez nasz link polecający i wpłaci 30 lub 100 dolarów, otrzyma vouchery na trading o tej samej wysokości. Oferta ważna tylko do końca miesiąca. Link promocyjny w opisie kanału oraz pod każdym artykułem na stronie otokrypto.pl. Na stronie znajduje się również instrukcja, jak założyć konto na giełdzie BingX. VeChain zyskał uznanie w czasopiśmie naukowym Acta Logistica jako kluczowy gracz transformacji nowoczesnej logistyki. Platforma blockchain wspiera już ponad 100 linii produkcyjnych globalnych korporacji, takich jak Walmart, Nestle czy Mercedes-Benz. Powołując się na najnowszy raport firmy CertiK, phishing okazał się najskuteczniejszą metodą kradzieży kryptowalut w drugim kwartale tego roku. W 52 incydentach hakerzy ukradli prawie 400 milionów dolarów przez fałszywe strony oraz wiadomości. Na codzienne wiadomości ze świata kryptowalut zapraszam na stronę otokrypto.pl. Dziękuję wszystkim za subskrybowanie kanału zarówno na TikToku, jak i na YouTubie. Pozdrawiam.